Cześć moi drodzy, dawno nie było vloga, bo kompletnie nie miałam czasu w zeszłym tygodniu. A co w ogóle się działo w zeszłym tygodniu? Zacznijmy od tego, że Haja w środę miała kastrację, więc już jest wykastrowana. Damian zawiózł ją na dwudziestą, ja akurat wtedy prowadziłam zajęcia, więc nie mogłam jej zawieźć i później o dwudziestej drugiej odebraliśmy ją razem. Ogólnie sam zabieg był szybki, wszystko poszło sprawnie, natomiast ta pierwsza noc była naprawdę taka dość ciężka. Na początku zamknęłam Haję do klatki, tak żeby była obok nas, żeby właśnie patrzeć, czy się interesuje tą raną, czy próbuje się wylizywać. Ogólnie raną się nie interesowała, ale widać było, że jest ogólnie obolała, nie mogła sobie znaleźć miejsca, piszczała, kręciła się w tej klatce, więc ja finalnie ją z tej klatki wypuściłam. Poszła się gdzieś położyć, było trochę lepiej, no ale później po jakimś czasie zaczęła wymiotować, kilka razy w nocy zwymiotowała, więc ta pierwsza noc była no ogólnie słaba. Natomiast nad ranem podaliśmy jej już kolejny lek przeciwbólowy i było zdecydowanie lepiej. W ciągu dnia bardziej doszła do siebie, zjadła. No i w sumie od tamtej pory jest naprawdę ok. Już tego pierwszego dnia było widać, że no te szwy też pewnie częściowo ją ciągły i była taka bardzo ostrożna. Natomiast dzisiaj jest poniedziałek, więc no od środy minął prawie tydzień, tam bez dwóch dni, czyli pięć dni. I ogólnie Haja już widać, że chodzi w miarę normalnie, chciałaby już gdzieś tam biegać, więc e, trochę muszę mieć na nią oko. Dzisiaj rano pierwszy raz zabrałam ją na taki niedługi spacer, ale też nie krótki, taki krótszy, wydłużony, żeby sobie mogła trochę pochodzić, powęszyć. Ona ogólnie jest taka, że jak ją biorę na spacer, to nie biega za psami, nie lubi się bawić, więc to akurat jest plus tej sytuacji. Więc to jest teraz lepiej. W piątek mamy zdjęcie szwów e, i też, już nie pamiętam, na kiedy jesteśmy umówione, na wtorek albo na środę rano jesteśmy umówione też do fizjoterapeuty, e, tak właśnie, żeby zobaczył tą bliznę i żeby też ułożyć dla niej jakiś plan powrotu do normalności. Więc to była pierwsza rzecz, która wydarzyła się w zeszłym tygodniu. Druga rzecz z rzeczy takich bardziej technicznych. E, Przyjechali do nas w końcu panowie robić tynki, a że byliśmy trochę w niedoczasie, jeżeli chodzi o porządki na budowie, bo trochę nam się przeciągnęła elektryka, to tak naprawdę zeszły tydzień to też była walka z czasem, żeby na ten przyjazd tych panów od tynku wszystko przygotować. Na szczęście wszystko się udało, wszystko jest pospinane. Panowie już byli, więc zaczęli sobie coś tam dłubać. Mniej więcej miesiąc im zejdzie, zanim te tynki zostaną skończone. Tak więc pewnie też zabiorę Was ze sobą i pokażę Wam, jak to już wygląda. E, Więc to była kolejna rzecz, która jakby odciągała mnie i zabierała sporo czasu. Co jeszcze się działo? Ogólnie jeszcze, o, zróbmy sobie aktualizację, co z Rizem. Tak więc Riz ma się bardzo dobrze i w ogóle od czasu, kiedy miał rezonans, bo tak naprawdę robiliśmy mu rezonans ponad dwa tygodnie temu w czwartek, e, wtedy miał atak po rezonansie niestety, co było no, skutkiem ubocznym prawdopodobnie tego badania. Natomiast od tamtego czasu żadnego ataku już nie miał, więc idzie na rekord, minęło dwa i pół tygodnia, więc tfu, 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 odpukać w niemalowane, żeby tak zostało.
Dostaje normalnie leki na co dzień. W rezonansie ja już Wam opowiadałam w tym filmiku o historii, nic takiego nie wyszło, więc dalej nie znamy odpowiedzi, co mu jest. Ale na ten moment ataków nie ma przez te dwa i pół tygodnia. Mały ma się bardzo dobrze i mega, mega rośnie. E, ogromnie urósł. Nie wiem, ile teraz waży. Ostatnio jak go ważyłam właśnie te dwa i pół tygodnia, nie, później go też ważyłam, jak dobieraliśmy mu leki jeszcze raz, czyli to było jakiś tydzień, ponad tydzień temu, to ważył już dwanaście kilo. E, nie jest jeszcze tak duży jak dziewczyny, jeżeli chodzi o wzrost. Widać, że mu brakuje tych kilku centymetrów, ale już tak pod te pięćdziesiąt centymetrów podchodzi. W sobotę też się dużo działo, bo mieliśmy klubowego grilla i takie przebiegi treningowe. I ja też pędziłam po tym klubowym grillu, żeby jeszcze zdążyć na targi zoologiczne. Tym razem były w Łodzi w Odlewni, e, dlatego że właśnie spotykałam się tam też z dziewczynami z Psistani i one też mi podrzuciły nowe wzory, więc zaraz będę Wam też wszystko pokazywać. W ogóle z Psistanią też widzieliśmy się dwa tygodnie temu, ja Wam wrzucałam właśnie też vloga z targów e, i wtedy właśnie wzięłam Rizowi takie różowe szeleczki e, z takim właśnie oto wzorem, który no mega mi się mega podoba. A ogólnie wzięłam je też różowe e, trochę dlatego, że wiedziałam, że Riz dość szybko z nich wyrośnie i że to nie będą jego docelowe szelki, więc ogólnie ten rozmiar, który mam tutaj, to jest rozmiar M. I rozmiar M będzie idealny dla Maisie. E, Maisie ma dość szeroką klatkę plus dużo futra, więc ona potrzebuje troszeczkę większy rozmiar niż Sassy, więc one zostaną dla Maisie. E, I w związku z tym, że one zostaną dla Maisie, to wzięłam też identyczne, piękne, różowe szeleczki dla Sassy, ale to z kolei jest rozmiar S, więc właśnie tutaj mam je w rozmiarze S. No i do kompletu mam też smyczkę, właśnie też różową, z dokładnie takim wzorem. I mamy też tutaj od razu pojemniczek na kupoworki. Ja ogólnie lubię zawsze mieć je wpięte do smyczy, bo jak gdzieś biorę psa na szybko, to zawsze ten pojemniczek mam pod ręką do weterynarza i tak dalej i nie muszę się martwić, że tych worków ze sobą nie mam. Natomiast e, tym razem, jak właśnie pojechałam na targi, to było dwa tygodnie różnicy od tych poprzednich, tam byliśmy dwa tygodnie temu i wtedy jak mierzyliśmy te różowe szelki na Riza, to one były takie okej na niego, jeszcze był spory zapas, natomiast przez te dwa tygodnie Riz tak urósł, że już są na maksa na regulacji. W związku z tym, tym razem mm, wzięłam mu szeleczki rozmiar L. Miejmy nadzieję, że one będą docelowe, właśnie w tym nowym wzorze Ahoj Przygodo. Zaraz Wam też pokażę tutaj do kamery, jak wygląda ta taśma. E, I no zobaczymy, na razie są tak minimalnie, minimalnie za duże, ale naprawdę niewiele mu brakuje, więc myślę, że dwa tygodnie, może miesiąc max e, i będą właśnie na niego dobre. Idealnie w czas, kiedy wyrośnie z tych różowych, tak więc tutaj mamy dla niego te szelki niebieskie.
E, oczywiście do szelek mam też smyczkę, którą nie wiem gdzie wsadziłam. O, nie mam jej tutaj, czyli musiałam ją gdzieś położyć. E, chyba w samochodzie ją zostawiłam. E, ale właśnie wzięłam też smyczkę, mam powornik, którego jeszcze nie zdążyłam przyczepić. E, mam rączkę też oczywiście i w ogóle wzięłam sobie tym razem rączkę z szerszą taśmą, bo zazwyczaj te smyczki, ja Wam zaraz tutaj pokażę porównanie, e, mam z tej cieńszej taśmy, o, jak możecie sobie zobaczyć, ona jest minimalnie cieńsza, e, dlatego że po prostu moje psy jakoś super nie ciągną, więc ja nie potrzebuję szerokiej taśmy, a jak je wszystkie gdzieś tam noszę ze sobą na spacerach, a mam już pięć psów, to jest mi po prostu lżej i łatwiej jest mi to upchnąć. E, I co ja tutaj jeszcze mam? A, i jeszcze mam obrożę, półzacisk. Wzięłam właśnie z tej niebieskiej serii e, trzy półzaciski. Ogólnie wzięłam dwa, bo dwa były i dziewczyny mi jeszcze jeden doślą. E, dla wszystkich moich borderów teraz aktualnie. Boris też właśnie dorósł i ma już teraz ten rozmiar L, więc będzie chodził w rozmiarze L, plus właśnie w tych szelkach. I mam nadzieję, że w ogóle nie wyrośnie z tych szelek i nie będzie potrzebował rozmiaru X L. No ale to zobaczymy. I jeszcze dodatkowo do kompletu wzięłam właśnie szelciakom takie różowe obroże e, i to jest rozmiar dla Maisie, czyli rozmiar M. A tutaj jest rozmiar Sassy, czyli rozmiar S. Sassy jest dużo mniejsza od Maisie, bo Maisie waży tak sześć kilo, Sassy waży trzy osiemset, ona ogólnie jest też takiej lżejszej budowy, e, więc nawet jak one wzrostowo mniej więcej na filmikach wyglądają podobnie, to jednak w rzeczywistości Sassy jest dużo drobniejsza. Ma właśnie na sobie tą obrożę rozmiar L, też właśnie z tego wzoru Ahoj Przygodo. E, I też ta M K, półzacisk, już na niego się robiła powoli taka przyciasna, e, więc tutaj mamy akurat L-kę, ona jest na niego już dobra. I w ogóle jedziemy sobie zaraz na zakupy. Ja wezmę małego ze sobą, żeby sobie trochę pochodził po mieście, więc pójdzie już na obróżce właśnie tej niebieskiej, czy na szelkach, co ci weźmiemy? No może weźmiemy różowe szelki. W ogóle Riz e, <laughs> bardzo dużo zębów pogubił. Jest takim szczerbolkiem po prostu teraz, gdzie niegdzie mu tutaj brakuje. Tak, tutaj Ci brakuje jednego, ale kły masz jeszcze wszystkie. A te kły są po prostu mega, mega ostre. Ktoś z Was też ostatnio pytał o to legowisko, które zamówiłam właśnie z Hobby Doga e, i zdecydowanie mogę je polecić, bo powiem Wam, że za te pieniądze naprawdę jest grube, e, nie trzyma jakoś specjalnie brudu i sierści. Wiadomo, coś tam na nim widać, ale nie ma tragedii. Wystarczy je przetrzeć właśnie mokrą szmatką. Ja go nie prałam od czasu, jak go mam, a mam je jakieś dwa, trzy tygodnie, myślę. Nie jest to materac ortopedyczny, ale naprawdę ta pianka jest taka gruba i dość dobrze trzyma właśnie tą swoją formę. W ogóle jest dzisiaj <laughs> mega słaba pogoda, ale z jednej strony to dobrze, bo jadę na zakupy i wezmę Riza ze sobą i on po prostu posiedzi sobie w samochodzie, jak ja będę w sklepie. A w międzyczasie chodź, Rizi! Tak, a w międzyczasie e, po prostu wezmę go na taki spacer po mieście, bo jak widzicie, nasza okolica jest bardzo fajna i spokojna, ale praktycznie nikogo tutaj nie spotykamy, więc ta socjalizacja ogólnie jest słaba. Ogólnie po ostatnich dniach suszy liczyłam, że będzie tak bardziej kropić niż lać. No ale jak już wzięłam małego, no to trudno, z cukru nie jesteśmy, więc idziemy sobie trochę pochodzić. Nie, z tego nie pijemy. Tu przyjdziemy później.
Chodź, Izzy. Super. Super. Brawo. Tak, idź sobie biegaj, super. Idziemy. Chodź, idziemy szukać smaczków. Chodź, Rizzy. Następny. Chodź tutaj, brawo. Super. Pachnie? Tego nie bierzemy, chodź, idziemy dalej. Chodź, weźmiemy smaczki, ale w paczuszce. Chodź, chodź. Chodź, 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 chodź. W zoologicznym, słuchajcie, byliśmy nie bez przyczyny, dlatego że nie wzięłam smaczków i je właśnie zakupiłam. Myślałam, że w sumie się obejdzie i że będziemy sobie tylko chodzić, ale Riz dzisiaj odkrył samochody, które mu się bardzo podobają, szczególnie, że dzisiaj jest deszcz, więc one też wydają fajny dźwięk. Riz, chodź! Więc jak jesteśmy bliżej ulicy, to Riz chciałby sobie za nimi pobiec, więc będziemy sobie teraz to wypracowywać. Zobaczymy, na ile się dzisiaj uda. Super! Brawo! Super, chodź. Super! Brawo! Super easy! Super! Chodź. Super! Brawo, Riziu, super! Ekstra! Super! Super! No pięknie, mądry chłopak, super!
Tak więc jestem cała mokra, byłam jeszcze teraz na szybko w drogerii i ogólnie mój plan zakładał, że ponieważ jadę jeszcze raz do marketu, to że tam też wyjmę na chwilę małego i sobie tam pochodzi w nowym miejscu. Natomiast odwołuję te plany i na szybko wyskoczę, zrobię zakupy, bo jestem dosłownie cała mokra i wracam do domu się przebrać. Uznałam, że nie ma sensu się przebierać po powrocie do domu, bo i tak muszę wyjść z psami. No ale finalnie e, chwilowo nie pada. Ci, którzy mnie znają, to wiedzą, że nie mam podwórka, więc nie mam tego luksusu, że mogę sobie psa wypuścić. E, więc tak, chodzę z całą piątką i to nie tylko na takie, wiecie, e, długie spacery, tylko na wszystkie krótkie, więc tak średnio wychodzimy cztery pięć razy dziennie. No wiadomo, że jak jest mały, no to mały wychodzi częściej, bo tak co godzinę, dwie, w zależności od tego, czy się bawi, czy śpi, trzeba z nim wyjść na siku. Jak widzicie, ona sobie chodzi luzem, bo ona ogólnie jest grzeczna, nie bawi się z innymi psami, bo nie lubi. O, do piątku będzie też miała cały czas, o Jezus, Rizzy, ten kubraczek na sobie, e, tak żeby nie ruszała właśnie tych szwów i w piątek zdejmujemy jej szwy. Cera Majuś? Nie widać też w sumie, żeby ją jakoś ciągnęła ta rana, żeby ją coś tam bolało, bo chodzi sobie tak zupełnie naturalnie. O Jezu, Rizzy. Zabijesz siebie i mnie. Riz! Super! Brawo! Ekstra! Pokażę Wam przy okazji, co kupiłam właśnie dla psów, więc kupiłam jajka przepiórcze, akurat mieli tylko jedną paczkę. Ja wolę podawać jajka przepiórcze, bo takie jedno jajeczko mogę podawać w całości. Ja podaję je ze skorupką sparzonym i jedno właśnie takie jajko jest idealne dla Szetlanda, a dwa daję borderom. Kupiłam też kurze łapki i ja w ogóle podaję je psom w całości. Niektórzy robią z nich taką galaretkę, ale to tak naprawdę nie ma sensu, bo pies jest w stanie zjeść całą taką kurzą łapkę i to jest fajne źródło kolagenu. Kupiłam też indycze serduszka, właśnie udało mi się dostać. Ja w ogóle lubię podawać psom indyka. I w moich delikatesach centrum, słuchajcie, możecie dostać coś takiego, co się nazywa chrząstka z indyka, czy nie wiem jak to się nazywa, ale jest na tym sporo mięsa i właśnie jest ten fragment też takiej fajnej chrząstki. I też jak gdzieś uda mi się to dorwać, to właśnie też to kupuję dla psów. I nawet tego nie będę mrozić, bo dość szybko przy pięciu psach to zniknie. Ponieważ Haja wróciła ze spaceru i jeszcze nie założyła mi ubranka, bo musi trochę podeschnąć, to pokażę Wam tą bliznę, bo ona wcale nie wygląda jakoś drastycznie. Wygląda właśnie w ten sposób, więc jest malutka w proporcji właśnie do całego brzucha, więc myślę, że fajnie, ładnie, szybko się zagoi. Wygląda to bardzo ładnie, nic się nie paprze. W piątek zdejmiemy szwy i myślę, że Haja już będzie mogła wrócić normalnie do spacerów. Proszę bardzo.
Trzymaj tableteczkę. Zjadłeś? Bardzo ładnie. No ekstra. Ogólnie już się robi taki mocno jesienny klimat, bo nie dość, że dzisiaj pada, to jeszcze jest tak zimno, wietrznie. Ja w ogóle strasznie zmarzłam, jak poszłam z psami w tej e, koszuli mokrej. E, I stwierdziłam, że po powrocie do domu teraz zrobię coś, czego nie robiłam od mega, mega, mega dawna, e, czyli położę się z psami i pooglądamy sobie telewizję. Zrobiłam sobie herbatę i zamierzam się trochę odgrzać. E, widzę, że Lis tutaj coś kombinuje, ale ogólnie wszyscy ze mną leżą oprócz Hai. Haja w ogóle jest outsiderką, a mam dzisiaj czas, żeby poleżeć, dlatego że mam urlop w sumie, e, bo mieliśmy jechać na wakacje teraz w tym terminie, no ale finalnie trafił do nas mały e, i parę rzeczy w związku się z tym e, pokomplikowało, bo nie chcemy go na razie z nikim innym zostawiać. Tak więc e, chillujemy sobie przez te dwa tygodnie, w sumie już tydzień zleciał i teraz mam po prostu jeszcze jeden dodatkowy tydzień na ogarnięcie różnych spraw. Nie gryź, please. E, I w sumie nawet dobrze się to złożyło, bo też byliśmy trochę w niedoczasie, jeżeli chodzi właśnie o tę pracę na budowie, więc przy okazji zrobiliśmy tak, żeby wszystko nadgonić, no i wszystko jakoś poskładało się w całość, e, a wakacje odbijemy sobie przy innej okazji. Wyglądasz bardzo inteligentnie teraz. Siema. Okej. Tak więc ja zaraz sobie coś poszukam do oglądania, a tymczasem z Wami się żegnam. Będę się też niedługo brała za montaż tego vloga i też w tym tygodniu będę na pewno kręcić więcej, tak więc do zobaczenia w kolejnych.